To co? Raz.
Chodź tu, psie.
Kto?
Co ty robisz?
Przywiążemy go.
Ale...
Ale po co?
No, żeby nam nie uciekł.
Naprawdę chcesz go przywiązywać?
No, no co?
Dobra, jeszcze tutaj będziesz musiał...
Obrotek, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra.
Kurczę, jestem umówiony na spotkanie z jakimś typem, nie wiem, o co chodzi. Zaproponował mi pięćdziesiąt tysięcy za jeden film. Za jeden film. Kurczę, jedzie. To on? Chyba tak. Miało być białe... Białe B M W. O co chodzi? Przecież to jakieś dziecko jest. Siema młody. Ja byłem tutaj umówiony z jakimś facetem.
Ja z swoim menażerem rozmawiałem.
No.
Wiesz, jak trudno było tutaj znaleźć drogę?
A to z tobą byłem umówiony?
Tak ze mną. Musisz ze mną pracować.
Z tobą pracować? Ale dlaczego?
Dlatego, bo musisz się odwalić od tego Kruszwila. Ja mam tu zegarek za pięćdziesiąt koła, yy, Omega.
No.
Tu mam łańcuch.
Łańcuch?
Musisz ze mną pracować, ta.
M- mówisz? A ile płacisz?
A ile chcesz?
No nie wiem, z pięćdziesiąt koła.
Z czterdzieści tysięcy miesięcznie.
czterdzieści tysięcy miesięcznie.
No.
A masz te pieniądze? Serio? Jesteś bogaty?
No jestem, a co nie widać?
No widać, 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 widać. Zegarek zajebisty. A mogę zobaczyć ten zegarek?
Nie dotykaj tego tymi brudnymi łapami.
Jezu. A łańcuch mogę dotknąć?
Nie.
A
Najpierw musisz iść umyć yy, ręce.
ręce muszę iść umyć. A to twoja fura?
Tam.
Zajebista.
Ta. Myć ręce, to jak chcesz dotknąć.
No dobra, no to zaraz umyjemy ręce, ale... A dasz mi się przejechać furą?
Nie.
Nie? Kurczę. A, a to nie wiem, to chyba z Markiem musiałbyś pogadać o tym, żeby mnie odkupić. Bo ja nie wiem, czy tak mogę sam.
To mnie on nie interesuje. Mnie ty interesujesz.
A co, chcesz, żebym był dla ciebie raperem, czy co?
Kamerzysty potrzebuję i tyle.
Kamerzysty potrzebujesz.
No.
I czterdzieści koła płacisz miesięcznie.
Ta. Miesięcznie.
No ale musimy pogadać z Markiem tak czy siak.
Prowadź do tego biedaka.
No dobra, no to lecimy, kurczę. A auto zostawiasz otwarte?
Ta.
Ta? A nie boisz się, że ci zabiorą?
Nie.
Masz kluczyk?
Można zamknąć w każdej chwili.
No dobra, no to chodź, jak się nie boisz.
Daj, daj mi jakieś fajki czy coś.
Fajki?
Da.
A ile ty masz lat?
Nie, nie twoja sprawa.
No dobra, jak.
Chcę mi się zapalić.
Chcecie się palić? Masz.
Co to ma być? Nie, biedniejszych nie dało się kupić. Weź mi kup jakieś drogie.
Drogie? Jezu Chryste. Dobra, chodź młody. Do tego Marka cię zaprowadzę.
Dobra, szybko, ja nie mam czasu. Gdzie jest ten biedak?
No już Marek! Szofer, co tam?
Co to jest?
No, młody przyszedł.
Brat następny?
Marek! Marek!
O, siema. Kto to? Kuzyn, brat?
No nie.
Kim dla kamerzysty jesteś? I co ma...
Jego nowym szefem.
Dobra, to jest twój kuzyn, brat, siostra?
No nie, no nie, młody chciał mnie odkupić od ciebie.
W sensie?
W sensie odkupić.
Czemu to nagrywasz?
No bo, no nie wiem, no nagrywam po prostu.
Skąd się wziąłeś? Z czym przychodzisz do mnie?
Tekst.
Spokojnie, no. Cesja umowy o współpracy. Czyli chcesz zrobić cesję umowy z kamerzystą, tak?
Podpisuj.
A z jakiej racji?
Takiej, że jesteś biedakiem i nie stać cię na utrzymanie kamerzysty.
A ktoś ci pozwoli w ogóle tutaj wchodzić? Dobra, mo może my wyjdziemy stąd.
To mnie to nie interesuje.
Do, do widzenia, żegnam.
Nie. Podpisuj, podpisuj to.
Nie, nic nie będę podpisywał, bo ty sobie żartujesz ze mnie w tym momencie.
Ze mną kamerzysta będzie miał lepiej.
Możesz stąd wyjść?
Nie, nie mogę.
Zgadzałeś się na takie coś, czy on sobie to tak po prostu wymyślił? I czemu tutaj go sprowadziłeś?
No, no bo oferuję ci dobre pieniądze, do dwieście tysięcy tam masz na umowie.
Ale po co mi te dwieście tysięcy, jak to mi się nie opłaca? I te, te buty zdejmuj, czemu do domu wchodzisz w butach?
Te buty są droższe niż te twoje kapelki.
Są najwyższej jakości kafelki, jakbyś nie wiedział. Dobra, możesz stąd iść?
Ciekawe. Nie, nie mogę.
Bierz to, we, weź to.
Podpisuj to.
No idź stąd, no.
Podpisuj to.
Nic nie będę ci podpisywał.
No podpisuj to.
Czego ty chcesz ode mnie, człowieku? No czego ty chcesz?
Poczekaj.
Kamerzysty.
P- powiedz mi, o co chodzi, bo zaraz wyjdę z siebie.
No, no chcę sesję zrobić. No co, przyjechał taką furą, że ja pier...
Ale no co, to ja mam to zrobić, czy co?
No nie wiem, Marek.
No masz podpisać.
Dobra, chodź, siadaj. I chcesz mi powiedzieć, że chcesz kupić kamerzystę. Do czego on ci jest potrzebny, na jak długo?
Do nagrywania filmów na zawsze. Tam masz pięćdziesiąt koła zaliczki, zegarek,
Ale no z czym ty do mnie wyjeżdżasz? pięćdziesiąt tysięcy, jakiś zegarek, no po, co to nie jest tyle warty.
łańcuch,
No jest dużo więcej warty. Nie, nie ma opcji, idź stąd.
kluczyki do B M W.
A to co to jest?
To jest B M W nowe Z cztery.
Aha.
Jeżeli y, to jest dla ciebie jeszcze za mało, to masz tu jeszcze Audi Q siedem.
Audi Q siedem. Ale dobra, dobra. No może ja ci po prostu wytłumaczę, jak wygląda ta sytuacja. E, mówię, po prostu nie mogę ci go dać, ponieważ on jest więcej warty niż te samochody, ten łańcuszek, te, niż ten zegarek, także nie jestem ci w stanie go sprzedać.
Mów! Ciekawe.
No po, po prostu nie, nie ma opcji.
Ja mam ci przelać pięć baniek i jeszcze biedną chatę, w której teraz ty tu jesteś.
Nazywasz to biedną chatą?
No.
A ty myślisz nad tym, co mówisz?
No myśl.
A czemu obrażasz mój dom?
Bo to dziura jest.
O kur...
Do mnie mów proszę pana.
A ile ty tak ma, właściwie masz lat, że mam do ciebie mówić proszę pana?
A czy to jest twój interes?
A skąd ty się urwałeś w ogóle? Chcesz kupić mojego kamerzystę? Dajesz mi tutaj jakieś samochody.
Ja to nieważne, ale ty to zdzisz.
Ale no ja cię nawet nie znam, no to czemu mam ci sprzedawać człowieka?
No bo ja ci oferuję pięć baniek.
Dobra, może spokojnie, może się jakoś dogadamy, rzeczywiście. Chętnie zobaczyłbym te samochody. Co ty na to? Nie mówię, że sprzedam od razu kamerzystę, ale po prostu skoro już tu jesteś, to chętnie bym zobaczył.
To chodź.
To może możemy iść i grzeczniej do mnie, bo już nie chcesz mnie zdenerwować po prostu.
Zobaczymy.
Chodź. Gdzie stoisz? Przed domem?
Zostawiłem na ulicy.
Okej, no to pokaż. Chętnie zobaczę po prostu, bo też lubię samochody.
Biedaku, tu masz furę. Kupuj.
Chcesz mi powiedzieć, że zostawiłeś z otwartymi drzwiami samochód na środku ulicy, narażając go na to, żeby ktoś ci go ukradł?
Tak chcę ci powiedzieć. Tak. Tak, właśnie sprawdź i weź mi daj.
A co to jest tak właściwie?
Cicho, szczeniaku, weź tam właśnie sprawdź to.
Jaki to jest model? Dobra, słuchaj, młody, uspokój się, bo chcę się z tobą dogadać normalnie, a ty mnie cały czas wyzywasz. Yy, jaki to jest model?
Nie powiem ci, sam się mógł się domyślić.
Z cztery S-Drive trzydzieści i.
Może
A rok, który chociaż powiesz?
dwa tysiące dziewiętnasty.
dziewiętnasty, dziewiętnasty.
Szczeniaku.
Już? Chodź do środka, zobacz. I co, jak się podoba? No, to jest konkret.
Widzę, że się ślinisz na to auto jak pies na kość.
<laughs>
Słuchaj, czy ty kiedykolwiek przestaniesz mnie wyzywać? Przychodzisz do mnie, do domu, bez pytania, zaczynasz mnie wyzywać. Ja się zachowuję w stosunku do ciebie.
A ja mam pomysł. Y, za te pięć baniek kupimy ci jeszcze taką budę. Będziesz sobie mieszkał.
Słuchaj, ja cię nie wyzywam, bo ja widzę w tym biznes i tylko i wyłącznie dlatego. Jakbym nie widział w tym biznesu, no to bym cię tak wyzywał. Ty, ty, ty nawet nie wiesz, jak ja wyzywać potrafię ludzi. Ty nie wiesz nawet, jak, jak chamski potrafię być. A ze względu na to, że robimy biznes, to jestem spokojny póki co. Ale mam nadzieję, że nie wyjdę zaraz z siebie.
Dobra, stul tą japę i sprzedajesz mi to, czy nie?
Nie wiem, nie wiem. Słuchaj, nie wyzywaj mnie, zwracaj się do mnie z szacunkiem i zastanawiam się. Musimy się dogadać przede wszystkim z kamerzystą. Ty w ogóle chętny jesteś?
No nie, no nie za bardzo, no jak on ciebie tak traktuje, to mnie też będzie tak traktować.
No, ja cię nie traktowałem wcale lepiej, nie? A to jest w sumie dobra opcja. Możemy się my dogadać między sobą, że dostaniesz tą Q osiem, ja wezmę Z cztery i te pięć baniek.
Możesz już to sprzedać?
No właśnie muszę się dogadać z kamerzystą odnośnie tego, czy on tak właściwie chce, bo wiesz, jako niewolnika ci go nie sprzedam i się po prostu musimy dogadać. A co ty o tym sądzisz? Ja bym ci chętnie sprzedał w sumie.
No ja, ja, nie, ja nie chcę, Marek, chyba.
Ale patrz, zobacz, ile ja w ciebie pracy włożyłem. Dwa lata na kanale YouTube, tam nagrywaliśmy do ciebie na kanał razem filmy, więc ja też trochę w ciebie pracy włożyłem, także chyba należałoby mi się pięć baniek.
Dobra, kamerzysta, zamknij mordę, ja ci zaoferuję dobre siano, weź się od niego odwal i ze mną pracuj.
No on będzie ci w sumie dobrze płacił.
Zgódź się na to.
Będzie ci dobrze płacił, także dla ciebie to jest dobra opcja. Na pewno więcej niż ja.
No nie wiem.
A ja będę zadowolony, bo za rok pracy yy, nad tobą będę miał samochód i pięć milionów. Dobra, to co?
No.
Yy, lecimy jeszcze obgadać szczegóły i tą umowę. Co?
No.
Dobra, i co? Podpisujemy umowę, pięć milionów złotych na moje konto, dwa samochody, bierzesz kamerzystę na zawsze, na wyłączność jest twój.
No. Tak.
Zrozumieliśmy się, to wszystko jest zawarte w tej umowie, oczywiście. To co? Raz.
Chodź tu, psie.
Kto?
Co ty robisz?
Wybierzemy go.
Ale...
Ale po co?
No, żeby nam nie uciekł.
Naprawdę chcesz go przywiązywać?
No, no co?
Dobra, jeszcze tutaj będziesz musiał swój podpis złożyć. Szofer, bierz kamerę. Bierz kamerę, kamerzysta, oddaj kamerę. Oddaj kamerę, oddaj kamerę, spokojnie, chodź, chodź tutaj.
No ale o co chodzi?
Siadaj.
Ale o co chodzi?
No usiądź, usiądź. Nie, spokojnie, usiądź.
No ale no chyba was pogrzało.
Chodź młody, przywiążesz go.
Ale dlaczego mam je przywiązywać? Jak sprzedany?
Sprzedany, sprzedany już jesteś.
A co, jestem jakąś rzeczą?
No, umawialiśmy się chyba, dostaniesz Audi Q siedem, a ja będę miał ze czwórkę i pięć milionów. Poczekaj, ile ty masz lat?
Jest twoja sprawa.
Ale dobra, serio, bo to jest ważne. Masz osiemnaście?
Nie.
No właśnie, to ty nie masz zdolności do czynności prawnych.
Nie możemy zawrzeć umowy nawet. Znaczy ta umowa jest gówno warta w tym momencie. I on też tutaj nie może nam nic zaproponować, bo jak on mi pieniądze przeleje? Przecież bank nie przepuści pięciu baniek z konta dziecka.
No przepuści, ale dobra, ja nic nie mówię.
Pięć baniek z konta dziecka mi przepuszczą, nie ma opcji.
Ja idę stąd, kurczę, idę stąd.
A samochody jak ja mam?
We, weźcie, dlaczego wy mnie w ogóle w to wplątacie?
Nie, dobra, młody, słuchaj, tutaj jest y, za dużo bawienia się z tym wszystkim. Y, musisz iść stąd. Nie ma opcji, że oddam ci kamerzystę, bo nawet nie możemy tej umowy podpisać.
Spieprzaj stąd, przydaku. Spieprz.
Ale to jest mój dom, no to ty co najwyżej możesz wyjść.
No, no ale yy, sprzedałeś mi ten dom.
Słuchaj, zachowujesz się chamsko w stosunku do mnie, nie masz osiemnastu lat, nie dasz mi...
Ni, nic, gówno dostaniesz, nie będzie hajsu.
Nie chcę nawet tych pieniędzy. Nie chcę tych pieniędzy, komu innemu sprzedam kamerzystę. Dobra, uspokój się, idź stąd, idź stąd. Możesz stąd wyjść?
Nie.
No przecież to jest mój dom, skończyliśmy biznesy, albo wiesz ty co, kamerzysta, chodź tu.
Nie, ty stąd, ty stąd wyjdź. Ty stąd.
Ty go przyprowadziłeś, więc ty masz go wyrzucić.
Ale co, ja nie mam nic z tym wspólnego.
Masz z tym wspólnego bardzo dużo, bo to ty go przyprowadziłeś.
To miało być pięćdziesiąt koła za teledysk, miało mi dać, a tu wyszło jak wyszło, no.
Nie robimy żadnej umowy, ja nie sprzedaję cię, bo po prostu bank nawet tych pięciu milionów nie przepuści. Do widzenia, pozbądź się go sam, byleby domu nie zniszczył.
Dobra, sam wyjdę, bo śmierci sobie jadą.
No i dobrze, idź, idź. Koniec.
Tylko odprowadzę.